Witajcie! Dziś poruszymy temat, który wstrząśnie waszymi sercami i sprawi, że spojrzycie na Kościół katolicki zupełnie inaczej. Mel Gibson, postać znana z odwagi w mówieniu niewygodnej prawdy, właśnie podzielił się swoim zdaniem na temat kryzysu w Kościele. I nie, nie chodzi tu o ogólne narzekania, ale o fakty, o to, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, o usuwanych księży, milczących biskupów i kontrowersje, które wybuchły od czasu Soboru Watykańskiego drugiego. To, co wyróżnia materiał Mela, to jego bezkompromisowa szczerość i zdolność do nazwania rzeczy po imieniu. Nie boi się poruszać tematów, które wielu wolałoby przemilczeć. Ten film to rozmowa o hierarchach, którzy zamiast bronić wiary, zdają się niszczyć jej fundamenty. Mówi o niesprawiedliwości, o bólu i o tym, co nas, wiernych, powinno naprawdę niepokoić. To będzie mocne, ale też niezwykle ważne. Jeśli zależy wam na prawdzie, zostańcie. Zaczynamy. Zanim przejdziemy dalej, kliknij lubię to i napisz w komentarzu Jezu, ty wiesz. Mel Gibson rozpoczyna swoje przemówienie w sposób, który od razu przykuwa uwagę. Mówi z Chicago, ale przedstawia się jako głos wołający na pustyni Malibu. To proste, ale mocne zdanie jasno pokazuje, że zamierza mówić w imieniu tych, którzy zostali wykluczeni, uciszeni, zapomniani. Od razu przechodzi do sedna, wyraża swoje wsparcie dla koalicji wykluczonych księży. Jest to dla niego ważne, bo, jak mówi, zbyt wielu duchownych spotkała niesprawiedliwość, która wymaga naszej uwagi. Gibson wprost mówi, że problem wykluczonych księży nie polega na tym, że ci ludzie zrobili coś złego, jak choćby kradzież czy łamanie prawa. Wręcz przeciwnie, są oni karani za to, że odważają się głosić tradycyjne, ortodoksyjne nauki Kościoła. Hierarchowie, którzy powinni bronić tych wartości, zamiast tego angażują się w ich tłumienie. Kto ich prześladuje? Pyta Gibson. Ich własni biskupi. To zdanie pada niczym oskarżenie. Biskupi zamiast walczyć z problemami, koncentrują się na uciszaniu tych, którzy mają odwagę mówić prawdę. Gibson odnosi się do Soboru Watykańskiego drugiego, nazywając go początkiem erozji Kościoła. Nie jest w tym odosobniony, cytuje arcybiskupa Viganò, który sugeruje, że reformy wprowadzone podczas Soboru były szkodliwe. Viganò twierdzi wręcz, że Sobór zasiał ziarna dzisiejszego kryzysu, a Gibson się z tym zgadza. Według niego zmiany liturgiczne wprowadzone w imię postępu zniszczyły tradycyjnego ducha Kościoła, który funkcjonował dobrze przez wieki. Reformy, które miały jedynie być pastoralne, stały się źródłem chaosu i utraty tożsamości.
Mel Gibson dzieli się też swoim osobistym doświadczeniem. Opowiada o tym, jak szukał wsparcia u amerykańskich biskupów, kiedy pracował nad swoim filmem Pasja. Ich reakcja? Obojętność. Ci ludzie nie mogli ode mnie uciec wystarczająco szybko, mówi z goryczą. Gibson wspomina, że prawie wszyscy odwrócili się od niego plecami, a jedynie nieliczni okazali minimalne wsparcie. Nazywa ich mdłymi i najemnikami, co pokazuje, jak bardzo był zawiedziony ich postawą. Gibson przypomina, że problemy, które widzimy dziś, nie są nowe. Cofając się do lat siedemdziesiątych, opowiada o tym, jak tradycyjni księża byli wtedy prześladowani za opór wobec reform Soboru Watykańskiego drugiego. Wielu z nich, jak mówi, zostało wręcz zastraszonych lub odsuniętych. Dziś widzimy powrót tych samych działań księża, którzy chcą pozostać wierni temu, do czego zostali powołani, znów stają się celem. Gibson podkreśla, że jest to głęboko zakorzeniony problem, który wymaga uwagi. Po owocach ich poznacie, przypomina Gibson. Niestety zauważa, że w dzisiejszym kościele trudno znaleźć te dobre owoce. Wiele z tego, co widzimy, jest raczej dowodem zaniedbań niż wiarygodnym świadectwem wiary. Gibson otwarcie mówi, że wielu duchownych bardziej przypomina najemników niż prawdziwych pasterzy. Pyta retorycznie, kto ich zatrudnia? Jezus? Czy może Franciszek? A kto zatrudnia Franciszka? Te pytania pozostawia bez odpowiedzi, ale jasno sugeruje, że problem leży głębiej niż się wydaje. Mel Gibson w swoim przesłaniu podkreśla, że kryzys, z którym zmaga się Kościół, to coś znacznie więcej niż suma błędów poszczególnych ludzi. To problem głęboko strukturalny i duchowy, który wnika w samo serce instytucji. Według niego obecny stan rzeczy jest wynikiem wewnętrznej erozji, której nasiona zostały zasiane wiele lat temu, a dziś zbieramy tego bolesne owoce. Jednak mimo całej krytyki i trudnej sytuacji, Gibson nie pozostawia nas bez nadziei. Przypomina, że bramy piekieł nie przemogą Kościoła, to obietnica, której możemy się trzymać nawet w najciemniejszych chwilach. Nawet jeśli instytucja wydaje się być w kryzysie, prawdziwa wiara może przetrwać w sercach ludzi. To tam, w każdym z nas, może rozkwitnąć to, co najważniejsze: miłość do Boga, wierność tradycji i wola walki o to, co słuszne. Gibson wzywa, byśmy zachowali wierność tradycyjnym wartościom, które przez wieki były fundamentem Kościoła. Podkreśla, że to od naszej postawy, od naszej wierności i wytrwałości zależy przyszłość wiary. Kryzys nie oznacza końca, ale wezwanie do odnowy i powrotu do tego, co prawdziwe i niezmienne. To przesłanie jest jasne. Nie poddawajmy się, ale trzymajmy się wiary i nadziei.
Mel Gibson poruszył kwestie, które wielu z nas nosi w sercu, ale boi się o nich głośno mówić. Jego słowa zmuszają do głębokiej refleksji, bo jak inaczej zareagować, słysząc o kryzysie tak ogromnym, że dotyka samego rdzenia Kościoła? W kontekście dzisiejszych wydarzeń trudno nie odczuwać tego, co nazywamy dysonansem poznawczym. Jak pogodzić wiarę w świętość Kościoła z widokiem problemów, które tak głęboko go przenikają? Wielu z nas, patrząc na obecne problemy, czuje złość, smutek, a czasem nawet zagubienie. Jednak rozmowa na ten temat jest kluczowa. Udawanie, że nic się nie dzieje, lub uciekanie od trudnych pytań to droga donikąd. To właśnie w takich chwilach trzeba mieć odwagę stanąć w obronie prawdy, nawet jeśli oznacza to zmierzenie się z niewygodnymi faktami. Mel przypomina nam, że mimo obecnego chaosu w Kościele wciąż mamy nadzieję na odnowę. Historia pokazuje, że wiara potrafi przetrwać najtrudniejsze burze, jeśli tylko trzymamy się tego, co prawdziwe. Dlatego tak ważne jest, by rozmawiać, szukać rozwiązań i nie tracić wiary w to, że Kościół, choć dotknięty kryzysem, może powrócić do swojej pierwotnej świętości. To zadanie dla każdego z nas. Musimy być świadomi, odważni i wierni. Jeśli słowa Mela Gibsona poruszyły was tak jak mnie, nie zatrzymujcie ich tylko dla siebie. Udostępnijcie ten materiał swoim bliskim, znajomym, każdemu, kto potrzebuje otuchy lub zastanawia się, co dzieje się w Kościele. Niech ta rozmowa dotrze do jak największej liczby osób, zwłaszcza tych, które szukają prawdy i wsparcia w wierze. Wspólnie możemy wywołać dyskusję, która ma szansę coś zmienić. A przede wszystkim nie zapominajcie o codziennej modlitwie. Różaniec to nasza potężna broń duchowa. Odmawiajcie go każdego dnia z wiarą i ufnością. To właśnie modlitwa daje nam siłę, by przetrwać trudne chwile i zachować wiarę w Boży plan. Pamiętajcie, że każdy z nas może być światłem i nadzieją w czasach kryzysu. Wspierajmy się nawzajem, módlmy się za Kościół i nie ustawajmy w działaniu. Razem możemy więcej. Dziękuję, że byliście dziś ze mną i wysłuchaliście tego ważnego przesłania. W tych trudnych czasach musimy pozostać wierni tradycji i duchowym wartościom, które są fundamentem naszej wiary. To od nas zależy, czy przekażemy te wartości dalej i czy będziemy świadectwem nadziei dla innych. Jeśli ten materiał Was poruszył, zachęcam do subskrybowania kanału, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Razem możemy budować wspólnotę ludzi, którzy wierzą w prawdę i działają na rzecz odnowy Kościoła. Pamiętajcie, bądźcie światłem świata i solą ziemi.
Niech Bóg was błogosławi i wspiera każdego dnia. Do zobaczenia. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.